Codzienny podcast ze Słowem Bożym. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus usłyszał o śmierci Jana Chrzciciela, oddalił się stamtąd łodzią na pustkowie osobno. Lecz tłumy zwiedziały się o tym i z miast poszły za nim pieszo. Gdy wysiadł, ujrzał wielki tłum. Zlitował się nad nimi i uzdrowił ich chorych. Gdy nastał wieczór, przystąpili do niego uczniowie i rzekli: Miejsce to jest pustkowiem i pora już późna. Każ więc rozejść się tłumom. Niech idą do wsi i zakupią sobie żywności. Lecz Jezus im odpowiedział: Nie potrzebują odchodzić, wy dajcie im jeść. Odpowiedzieli mu: Nie mamy tu nic prócz 5 chlebów i 2 ryb. On rzekł: Przynieście mi je tutaj. Kazał tłumom usiąść na trawie. Następnie wziąwszy 5 chlebów i 2 ryby, spojrzał w niebo, odmówił błogosławieństwo i połamawszy chleby, dał je uczniom, uczniowie zaś tłumom. Jedli wszyscy do syta, a z tego, co pozostało, zebrano 12 pełnych koszy ułomków. Tych zaś, którzy jedli, było około 5000 mężczyzn, nie licząc kobiet i dzieci. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Otóż, kochani, każda z Ewangelii jest przesiąknięta Eucharystią. Właśnie Eucharystia zawsze była w centrum życia chrześcijan. To na Eucharystii słuchali Słowo Boże, ale przede wszystkim łamali chleb, łamali ciało Chrystusa, tym ciałem się karmili i właśnie poprzez ten czyn eucharystyczny, poprzez czyn łamania chleba, uczyli się też swojego własnego życia codziennego. Eucharystia była jakby, jest dla nas chrześcijan szkołą życia. To właśnie człowiek chrześcijan musi być eucharystyczny, czyli ten, który potrafi dzielić się swoim życiem z braćmi, dzielić się z ubogimi, z potrzebującymi i być tym chlebem też dla innym. Tak jak Chrystus jest dla nas pokarmem, tak i my jesteśmy też pokarmem, przynajmniej w jakiejś małej może mierze, ale też chcemy nasycić lud, nasycić ludzi, których spotykamy. Każdy z nas jest głodny, głodny miłości, spojrzenia, głodny po prostu drugiego człowieka.
I właśnie ten, który jest nakarmiony, nic nie może innego robić, jak też karmić innych. Ale dzisiejsza Ewangelia, zobaczcie, też jest eucharystyczną. Często my nazywaliśmy ten urywek cud rozmnażenia chleba. Papież Franciszek dobrze powiedział, że to nie jest cud rozmnożenia, ale to jest cud dzielenia się. Ale po kolei. Zobaczcie, wszyscy się zbierają na pustkowiu. I Pan Jezus mówi swoim uczniom, każcie im usiąść. Już nieraz w tych swoich rozważaniach to mówiłem, usiąść, nam to jakoś to słowo, no kazał usiąść, bo wiadomo, trzeba siedzieć, ale to usiąść z greckiego właśnie jest położyć się, bo jest można siadać jako człowiek ubogi, a można się położyć jako Pan. I zobaczcie, ci wszyscy ubodzy, ci, którzy przyszli słuchać Jezusa, ci, którzy ludzie poranieni, chorzy, może na pewno jakoś eliminowani poprzez społeczeństwo, bo za Jezusem szły ludzie ubogi, ludzie prości, wiadomo, że nie tylko, ale większość. Jezus mówi, najpierw, zanim dacie im jeść, powiedzcie im, każcie, rozkażcie, zobaczcie, nie to zaproście, ale każcie im się położyć. Niech poczują się panami, niech poczują swoją godność. Abyście im nie rozdając ten chleb eucharystyczny, żeby oni nie czuli się jako słudzy, jako ci, którzy są drugiej kategorii, niech się poczują panami, a wy bądźcie ich sługami i rozdawajcie im chleb, służcie, bo kiedy Pan leżał przy stole, to miał swoich sług, którzy mu podawali jedzenie. Biedny nie mógł leżeć przed stołem, musiał siedzieć, bo nie miał sług, nie miał tych, którzy muszą im usługiwać. Więc to jest też takie ciekawe. Można pomagać komuś, ale zawsze można dać odczuć, że właśnie ja tobie pomagam. Ja daję ci z góry, to ja jestem tym dobroczyńcą. A pomóc człowiekowi, żeby poczułby swoją godność, swoją wartość, by ta moja pomoc naprawdę mogła mu pomóc doświadczyć jego własną godność, jego własne bycie dzieckiem, synem, córką, wolnym człowiekiem. To dopiero jest sztuka, nie? Bo zawsze jakby pomagamy człowiekowi, ja myślę, że każdy z nas i może nawet często, ale zawsze właśnie jest taki podział, że ja jestem ten dający, ty jesteś ten przyjmujący. Zobaczcie, ile trzeba też takiej miłości, mądrości, pomagając drugiemu człowiekowi, uczynić tak, by on się nie poczuł, że jest niżej, ale by poczuł naprawdę swoją godność. Często może też w domach, nie, jak coś robimy, to o, ja tobie zrobiłem, ja tobie pomogłem, jakby czuj się winny i pamiętaj, że musisz mi oddać, zwrócić. No właśnie, zwróćmy uwagę na to, jak pomagamy, na to, jak udzielamy miłości, szczególnie w naszym najbliższym otoczeniu, w rodzinie, czy ktoś naprawdę czuje się takim żebrakiem, że ty tak mnie kochasz, ty dajesz mi czas, ale zawsze z góry. I druga myśl do dzisiejszej Ewangelii. Zobaczcie, nie mają prawie nic, 5 chlebów i 2 ryby. Ale cud kiedy się dzieje? Kiedy zaczynają się dzielić. I właśnie Eucharystia zawsze u chrześcijan to był taki moment, kiedy tak słuchali słowa, kiedy tak karmili się ciałem Chrystusa, ale przede wszystkim miejsce, kiedy przynosili dary. Dzisiaj, jak zwrócicie uwagę na jakichś podczas wielkich uroczystości ludzie niosą dary, prawda? Chleb, wino, kwiaty, jakieś tam owoce. Nieraz czyta się jakiś komentarz. A dawniej w pierwszych wiekach właśnie ta część mszy świętej to było przyniesienie darów, jajek, mięsa dla prezbitera, dla księdza, żeby go utrzymać, ale przede wszystkim dla ludzi biednych. I właśnie to uczy Eucharystia, że chleba jest pod dostatkiem, naprawdę. Kasy jest też pod dostatkiem. Jest bardzo dużo darów ziemi. Problem jest ten, że niektórzy te dary mają, a innym nie dają. Gdybyśmy umieli wszyscy się dzielić, to nie byłoby potrzebujących. Nauczmy się dzielić. Nauczmy się dawać, bo dając otrzymamy. I właśnie tu jest mądrość Ewangelii. Czym więcej dajesz, tym więcej otrzymujesz. Obyśmy mogli przezwyciężyć tą naszą wiarę w to, że czym więcej gromadzę i czym więcej myślę o sobie, tym więcej mam. Nic błędnego. Niech wszystkich was Pan Bóg błogosławi. Z Panem Bogiem.